Cześć, siemano, tutaj Suert, gram dalej w Borderlands 3 albo Borderlands 3. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mamy tutaj różne umiejętności aktywne. Tutaj mamy tarczę, tutaj mamy klona, to mamy wybrane, a tutaj mamy tego robocika, który zadaje bardzo fajne obrażenia, lata gdzieś tam koło nas, też sieje zamieszanie i możemy go przypisać zamiast granatów do aktywnego slotu drugiego. W tej chwili to sobie zrobię. Ok, mamy to. No i tutaj mamy różne te umiejętności pasywne. Niestety nie mam w tej chwili żadnych punktów. W zeszłym odcinku wydałem bez sensu tutaj na to. Chociaż to nie jest takie złe, bo jeżeli jeden z moich aktywnych skilli, jeden albo więcej jest aktywne, tutaj widzę, że będzie można jeszcze więcej ich robić. Dobra, jeżeli jeden albo więcej jest aktywne, no to ogień tutaj z tego klona jakby jest jeszcze większy i tutaj macie napisane gun damage 4%, właśnie 4% za każdy aktywny skill i następny rank 8% za każdy aktywny skill. Tak sobie można, widzicie tutaj te wszystkie pasywki robić. One nam zawsze coś tam będą zwiększać w tych właśnie tutaj skillach. Na przykład ten będzie w następnym levelu poruszał się szybciej i będzie się szybciej jakby odświeżał, odnawiał. Tutaj szybkość broni nam zwiększy, damage zadawany z broni i tutaj gun damage, także super. No to sobie będziemy, kurczę, robić, nie ma co. Teraz idziemy za Vaughnem, może jeszcze jaka misja tutaj, jeżeli to w ogóle jest istotne. Tutaj follow Vaughn. W tej chwili to mamy wybrane, from the ground up. Dobra, idziemy, jest noc. Podążamy za tym gościem, którego tutaj uratowaliśmy z tej miejscówy. Zobaczmy sobie jeszcze może na tą mapę. Teren, kurczę, ogromniasty. Teren ogromniasty. Myśmy stąd tutaj przyszli. Ta mapa, możemy sobie ją obracać tak, jak nam się podoba. On nas teraz poprowadzi pewnie gdzieś tutaj na te tereny, które mamy nieodkryte. A tutaj, jak widzicie, <laughs> jest co robić, jest co zwiedzać. Gra ponoć jest ogromna, nawet nie zaliczając misji pobocznych. Tutaj na przykład jedna jest do wyboru. Można w to grać i grać i się bawić sprzętami, modyfikacjami. Co tylko wam się podoba. Już widzę, że tam jakieś stwory.
Skag Central, am I right? You know, I'm gonna let you take care of him. The only thing I'm packing right now is not something I'm gonna use on a Skag.
Tutaj mamy amunicję pełną. Mamy kasiorę. Dawać to. Też coś wpadło, kasa pewnie. Zaraz sobie pozbieramy to wszystko. Będziemy musieli pozałatwiać pewnie tamtych ziomów na dole.
Mamy wybrane dwa aktywne skille, jeden RB i jeden LB. No i co? I tak musimy zejść, i tak musimy zejść. Nie ma chyba na co czekać. Macie. Jest też robocik. Ale ta strzelba daje damage. O kurde. Robocik strzela, widzicie, on tam lata. O kurde. Level 4, pięknie.
A new chapter in Nita.
O to chodziło właśnie. Robocik daje radę. Ten czymś tu wali, jakimś kurde zatrutym gównem, ogniem.
Back away.
Ja pierniczę. A, V, A, F, A, shit. Jeszcze coś biegnie. Bum. O kurde. Ten jakiś większy. Na razie nie mogę wypuścić ani robocika, ani klona. Już klon. Klon do akcji. On się niech nim zajmie. Ale zgarnąłem. Ja pierniczę, weźmy zdrowie. Tu mi coś jeszcze biega, słyszę. Shit. Do jasnej cholery. Skąd to... Jezu, co za bestia. No w końcu. Ty jeszcze tu jesteś, gnoju.
Coast is clear!
No, poszło.
Let's go meet up with the Firehawk.
Clear area of skags, czyli załatwiliśmy jakieś skagi.
Those Calypsos won't stop until every bandit on payroll God.
Dobra, czekaj gościu na mnie, weźmiemy sobie tą broń. Ciekawe, ile ja mogę tego brać.
Bandits don't need gods. We worship a hot fire and a charred piece of meat.
Tego nie biorę.
They're our rules.
To sobie biorę. Jeszcze popatrzymy, co tutaj na spokojnie.
I'm sure Lilith will be glad to see me. We're tight, bro.
Tej nie chcę, zwykła strzelba.
Super tight. Like, bro tight. It's a thing.
Coś tam z nich powypadało. Zobaczmy sobie co. Na spokojnie, na spokojnie. Hyperion, ja pierniczę, jaka broń. Za co byśmy ją wzięli? Hyperiana, za strzelbę to nie. Trochę mniejszy damage. Trafność też troszkę mniejsza, lepiej się trzyma w ręce. Dłużej się przeładowuje nieznacznie. Fire rate też jest mniejszy, ale ma pojemniejszy magazynek. Jasny shit. Jeszcze coś. Weapon Shield Capacity 46, 2 razy 2 Weapon Zoom. Dobra, bierzemy to. Equipped jest. Tutaj jeszcze czegoś nie mogę wybrać tej broni, ona potrzebuje piątego levelu, ale mamy tutaj, widzicie, Skille. Weźmy sobie tego robocika. Ulepszymy sobie robocika. Będzie zadawał większy damage. 4% at default walk speed. Aha. On zadaje większy damage, kiedy ja się poruszam. Im szybciej się porusza, tym większy damage zadaje. Weźmiemy sobie tą pasywkę dla tego robocika. Na razie robocik i klon. Kurde, no zobaczymy, bo tu się nam jeszcze odblokują te sloty. Może jeszcze coś będziemy mogli wybierać, potem się szybko przełączę, na przykład tarczę wziąć czy coś w tym stylu. No giera się zapowiada naprawdę <laughs> znakomicie. Tutaj jeszcze coś, tutaj mam jakąś broń. Czekajcie, bo właśnie ja tu pozbierałem dwie. Porównajmy sobie z tym. Troszkę chyba wygląda mi na słabszą. Weapon Shield Capacity 52, ale tutaj mam jeszcze z tej lewej strony Damage projected front facing shield returns bullets to your magazine. A, czyli te, które się odbijają od tarczy, kule wracają do mojego magazynka. No to to z lewej o tyle jest jednak lepsze i chyba sobie na razie to po prostu zostawię. No ale mamy już jakieś, w końcu wpadają nam zielone bronie. Ta pewnie też jest jedną z takich. W końcu nam wpadają zielone bronie i o to chodzi. Zaraz, czy tu my mamy jeszcze jakieś, no granatów i tak w tej chwili nie używam. No ale dobra, dobra, zawsze się w ekwipunku przydadzą. O kurde, wracamy w zasadzie tam, gdzie byliśmy. Musimy eskortować tego Vaughna do Lilith. Lilith pewnie sobie z nim pogada. To możemy śmiało ruszać.
Pandora's in trouble. I can feel it in my bones.
O, teraz wziąłem tą maszynówę.
Maybe that's just the harsh desert wind on my bare sun-dappled chest.
Tutaj się nie przełączają te bronie. Aha, tak mogę uderzać, ok. Standardowo, jak w innych tego typu grach.
Oh, sweet digs.
To jest dobre.
Fortified, well ventilated. You know, throw some bloody skulls up on the walls.
Tu nam daje jakiś zoom.
You got yourself a nice, cozy place here, friend.
Trochę większy. No ta mi się podoba broń.
Vaughn, what the hell are you doing here?
Tam jeszcze coś kurde jest. Ja pierniczę, aż mi się chce po prostu tutaj łazić, no poważnie. Co, on już doszedł do niej?
Hey, a Lilith! Former war chief of the Sun Smashers, reporting for duty!
On już doszedł, kurde, a my się tutaj zabawiamy.
It's good to see you, Vaughn. The Raiders will take all the help we can get. So, Vault Hunter, did you find the map?
Speak to Lilith. Już idę do ciebie, Lilith, kurde. Się porozglądałem. Aż się zmęczyłem od tego biegania. Lilith, jesteś gdzieś tutaj, tu byłaś.
Way to take out that Shiv jerk. Thought he was so cool just because he had a big knife sword thing.
Strange times.
No, dziwne czasy. Jeszcze na dole ekranu widzicie, tak mi co chwila coś przychodzi nowego do głowy. Mamy poziom levelu, level 4. Tutaj mamy taki żółty paseczek. W zasadzie w części jest żółty, jak się zapełni cały, to przeskakujemy level. Dobra, porozmawiajmy z Lilith.
The map was gone, but I picked myself up a bandit souvenir.
Jest nagroda.
Map? If you're talking about that alien junk, my clan is bringing it to the Calypso Twins as an offering. They're heading to the Holy Broadcast Center. It's where the Calypsos host murder sermons to amp up their followers.
Can't let the Calypsos get that map. But the Holy Broadcast Center is a long ride. Vault Hunter, you're gonna need some wheels. My friend Ellie runs the Catch-A-Ride. Go introduce yourself and she'll hook you up.
Cały czas szukamy mapy. Teraz musimy się udać do jakiegoś Ellie. To jest chyba kolega Lilith, z tego co tutaj zrozumiałem. Main mission level 2. Main mission level 5. Ha, te mamy pozaliczane. Tutaj są levele dla tych misji. Tutaj mamy dla levelu 5 misję. No my mamy w tej chwili czwarty, no a spokojnie nim tam dojdziemy, to pewnie sobie nabijemy. The Sun Smasher Clan is bringing the Vault map to the Holy Broadcast. Aha, o, czyli Sun Smasher Clan, tego gościa, co uratowaliśmy, przyniósł tą mapę do Holy Broadcast Center. I tam się chyba musimy udać. Chyba o to chodzi. Jeszcze sobie zerkniemy szybko na mapkę. No dobra, to nie jest aż tak daleko. Chyba się jednak tutaj wybiorę. Zobaczę po drodze, co to tutaj jest. No bo czemuż by nie. Ciekawe, czy ja mogę, kurde... To nie chciałem. Czy ja mogę sprzedawać coś w tych sklepach, bo mam te pukawki, które mi kompletnie nie są potrzebne.
Ask about our one-click buying plan.
No właśnie, mogę sprzedawać. To, co nie mamy, to co nie ma, to żeśmy dostali w nagrodę. No to nie, unlocks the skin for the quick change system when used from inside your inventory. Dobra. Tu mamy zaznaczone, co mamy ubrane. To możemy sprzedać. To też mogę sprzedać. Na razie te granaty też sprzedam, te tarcze też. To, co rzadkie, to co zwykłe, to sprzedaję, nawet się nie zastanawiam. Żebym tylko nie sprzedał tego, co mam ubrane. <laughs> Dobra, item of the day, dziękuję, na razie nie chcę. Tu też możemy broni kupować, ale to widzicie, to się nie opłaca. Dostajemy nagrody, amunicja kupiona, refill health. Super, coś tu jest też ciekawego? Nie ma nic ciekawego. Zaraz, zaraz stąd ruszamy. Kurde, długo, co? Gadam i gadam i nie mogę po prostu się ruszyć. Coś dostaliśmy od niej. Unlocks the skin for the quick change system when used from inside your inventory. No i proszę.
Jakąś skórkę sobie odblokowaliśmy i to wszystko. Taka była nagroda za tą misję. Skin. Ja wiem, to wiele się nie różni. Operative skin, a tu mamy Maddie Slaughters. No dobra, ubierzmy tą nową. Czemu nie? My i tak siebie tutaj nie widzimy. Na razie nieczynna jest tutaj ta stacja samochodowa. Ten się już znowu zmęczył. Ale chyba możesz tu wskoczyć, no. Dobra, popatrzmy, o co tutaj chodzi.
My vending machine is broken?
Help Marcus repair his vending machine. So you can get a damn sweet. Dobra, pomóżmy mu naprawić tą maszynę.
How am I supposed to profit off this war-torn...
No i się udało.
Yeah, I mean, self...
Jakaś nowa misja odkryta. No mamy tutaj side missions. To jest misja poboczna, ale na razie mamy wybraną tą i niech tak zostanie.
In reference to heroic Vault Hunters such as yourself, let's fix my vending machine.
Z tym mogę jeszcze pogadać.
And by that I mean you fix it.
Claptrap lost his antenna.
Recruit, you have to help me!
Dobra. Czyli jemu możemy pomóc odzyskać antenę. No i już mamy poboczniaki. Tutaj w tej maszynie chyba moglibyśmy kupować broń.
This is an opportunity, boyo. I can help you freshen up your look.
Nie, bo musimy ją najpierw naprawić. Dobra, po prostu zaakceptowaliśmy poboczne misje, ale takich teraz nie wybieramy. Jeszcze tutaj patrzę. Aha, to mam tą broń. Dobra, jeszcze nam się, kurczę, tutaj sloty odblokują na te bronie. No mega to jest, kurde, fajne. <laughs> Ja pierniczę, mógłbym tu przeskakiwać i przeskakiwać cały czas. Dobra. Idźmy na tą miejscówę, co trzeba. Idźmy na tą miejscówę, co trzeba. Tu już się coś świeci na zielono, więc zbieram.
Even though finding me a new antenna is vitally important, you can do this mission on the side.
Dobra, Claptrap, shut up.
And you'll probably want to get a vehicle for this one.
Oh shit. Mamy tą nową pukawkę.
Ferocity's my middle name.
Niezła.
Then ferocity.
Dobra, jest. Aż to menda, menda gonił mnie do końca. No tu mieszkają chyba w tych dziurach te mędziochy.
Vaughn, what the hell? You knew I've been looking for that map. Why didn't you bring it to me?
Whoa, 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 whoa! <laughs>
Co ona taka nerwowa? Tutaj też coś mamy.
Okay, I see what happened here.
Stację pojazdów też na razie zablokowaną.
Let me explain. I let the map slip into the hands of culty psychopaths, and now the whole galaxy's in danger.
Pewnie sobie wcześniej czy później odblokujemy to.
Yeah, that's what I was saying.
Dobra. Granatów na razie nie chcę.
Okay, same page. You know what this calls for?
Chyba wolę te swoje umiejętności niż granaty.
Apology push-ups.
You don't have to...
Uzupełniłem amunicję.
Yeah, you could want it!
Z pudełka coś wziąłem.
What's waiting for you inside the Great Vault?
Shit.
Could it be?
Już tu w zasadzie jesteśmy.
Now remind me, what'd you say you was gonna do to my gal pal Lil?
Ole baba.
Queen Tyreen will drink soup from the skull of the great heretic!
My bad, finger slipped. <laughs>
Ja pierdzielę. Ole babsztyl.
Oh, howdy! Didn't see you there.
Ellie, Desert Rose, Tourney for Rockets. Ja pierniczę. Dobra, zaraz z nią pogadamy. Może ona ma tą mapę do jasnej cholery. Tamten gościu, kurde, już wybuchł. <laughs> Co tam, Ellie, słychać?
I heard y'all were in the neighborhood. Good to see old Lil found some new blood. I'm Ellie. Hey, what are you staring at, hun?
You're a natural with that rocket launcher. My kind of girl.
Ain't you a heartbreaker? Lil said you was looking for a vehicle. Damn cultist stole all mine. Mind stealing me one back? Then I'll set you up with a catch a ride. And thanks for coming by.
No już wiemy, gdzie będziemy mieli pojazd. Ktoś jej zwinął pojazd i my musimy się, kurde, tam udać. O ja pierniczę. No i go odzyskać. Co robić, co robić? Dobra, obczajmy sobie tą miejscówę. Może ten odcinek będzie taki trochę z mniejszą ilością akcji. Ale fajnie byłoby coś znaleźć, kurczę, nowego. Zobaczcie, tu jest jakieś takie miejsce, gdzie nikt go nie zwiedza i coś tu mamy, kibel. Kolejny, żeby to z kibla tak każdego wypadała forsa, co? Ale byśmy byli bogaci. Oj, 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 oj. Doszedłem do niewidzialnej ściany. Już mnie gra cofa. Amunicja pełna. Co tu jest?
If you want, you can try hijacking a vehicle.
Dobra, pierdzielić to idziemy.
Ain't nothing to it. Just run up to one and kindly tell the driver to skedaddle.
Gra płynnie chodzi. Elegancko. Co tu jest? Amunicja, granaty. Nie, to wszystko to amunicja, dobra. Takie największe skrzynie są. Oho, już są. Już są gnoje. Chyba wolę tak. Zaraz im wypuszczę drona. I macie jeszcze tego. O, i niech się dzieje. Dron już też wali. Dobrze, dobrze, ładujcie ich.
If you want wheels, you're gonna have to take a vehicle by force.
Pięknie. Jeszcze któryś? Już nie widzę tu żadnego. Oni nic nie mają koło siebie.
No, dron i klon się sprawują nieźle. Przyda się coś potem do ochrony, rzeczywiście może jakaś tarcza. Ale ten dron się długo regeneruje. Jezu, żeby odświeżyć tą umiejętność, to trochę czasu zabiera. Tu jakaś brama. Dobra, zaraz będziemy mieli... O kurde, jest gościu. Misja miała być dla 5. levelu. My na razie mamy ciągle czwarty. A! Połóżmy tego. Już ty gnoju, no. Giń, szmaciarzu. No gierka jest przednia, jeszcze po prostu te giwery, te umiejętności. To ulepszanie całe. Teraz dron się zregenerował, jest taki sygnał, pik, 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 pik. Kasa wpada. To można kupować amunicję i ulepszenia. Podejrzewam do broni, bo ja broni nie chcę kupować, ani różnych tam granatów, nie granatów. Kurde, my to mamy tutaj znaleźć je, ja pierniczę. Gdzieś tu jest ten wehikuł. Pojazd. Optional Objective. Hijack Vehicle. A. Jakbym wiedział, co to znaczy, nie? Albo ukradł, albo coś z nim zrobił. Ukraść to nie, ale coś innego. Potem sobie przeczytam, co to znaczy. No tak czułem, że tu będzie skrzynia. Skrzynia bez niczego. Na razie ta pukawka jest niezła. Level 4. Przydałoby się, kurczę. Oczywiście jakbyśmy robili te poboczniaki. Ale może przy okazji, kurde, je... Może przy okazji je będziemy zaliczać. Dawaj jeszcze tego. Mamy dronek. Mamy klonek. Niech sieczkę robią. Dobra, jest. To jest dobre, kurde. Dronek jeszcze coś tam atakuje. Ginżesz, mędziochu. Jeszcze tam mnie tutaj. Tam mnie tu siecze. Wszyscy czwarty, piąty level. Kurde, to ja będę musiał rzeczywiście robić poboczne, żeby tu awansować następnym razem. Poszła w diabły, Mendo. Wow, ale gratów. No ale graficzka przednia, powiecie, co? Prezentuje się znakomicie. Nie, kamonów nie biorę, zwykłych. Chyba jesteśmy gdzieś tu blisko. A, może tu chodzi o to, żebym przechwycił pojazd.
A mogę go przechwycić? Jest to w ogóle możliwe? Cholera wie. Chcą mnie rozjechać, czy nie chcą? Dobra, idziemy do naszego. Nic nie będę tu rozwalał. Mamy nasz pojazd. To jakaś arena, kurde, tu się można pewnie ścigać, czy coś w tym stylu na tym obszarze. No sporo już tej mapy żeśmy zwiedzili. W miarę idzie. No i co? Dobra, customize your vehicle and unlock new parts by scanning hijacked vehicles at any catch a ride. Vehicle spawned at a catch a ride as act as portable fast travel points. Don't like how your vehicle handles. Dobra. Możemy tutaj z nimi powalczyć. Ale nie wiem, czy jest sens. Hamulec to po prostu tutaj, kurde, normalnie kieruję gałką. Gałką do przodu, do tyłu. Jak teraz mam stąd, kurde, wyjechać? To jest ciekawostka. Jakoś tędy powinienem, albo tu. Tam, gdzie oni pojechali. O Jezu. Drive vehicle to catch a ride. No. Teraz ruszaj do jasnej cholery. Wszystkie auta w tych grach to tak muszą gówniano chodzić. Nie mam tu innego. O, mam jakieś przyspieszenie. Chyba mi się udało. Bo rzuciły się na mnie bestie. Pierdziele te O, ale można je rozjeżdżać. Tylko widzę, że nie całkiem.
Just park your car there, hun.
Dobra, zaparkujemy go. Jezus Maria. Czekajcie, bo mnie tutaj te bestie, kurde, ścigają. Odjedź stąd, do jasnej cholery. Zgarnął krytykala. Zaraz ten zgarnie. <laughs> Ale dziwne jest tu sterowanie, mówię wam. Dobra, rozjechany, może dadzą spokój. Niech to cholera, naprawdę, jak tu się gówniano steruje. Do jasnej cholery, wiem, że muszę tu wjechać jakoś, ale...
All right, now register with a Catch-A-Ride so you can digistruct a new one whenever you want.
Just in case you get a Pandora flat, meaning your car explodes.
No i dobra. Stąd możemy coś robić właśnie z tymi wozami.
Got a rocket launcher I've been testing. All yours, sweet thing. Just make sure you equip it.
Dobra, na każdej takiej stacji możemy skustomizować swój pojazd. Możemy też wybrać spośród tych, które posiadamy. Choose the driver weapons kategorii. O! Tutaj mamy kategorię broni. High fire rate machine gun. A tutaj 50% more damage on direct hit. The player in the gunner seat can zoom in for extra precision. Dobra, bierzemy to. To mamy, kurde, to mamy. A to też mamy. Czy tu mamy dwa działka jakieś? A, i tutaj mamy zablokowane. To jest po prostu wszystko, co my teraz w tym samochodzie, kurde, posiadamy. Czy wszędzie muszą być już w grach samochody? To możemy sobie wybrać jakieś, kurde, kolory. Aha, dobra. Cały na czarno. A niech będzie. Okej. A tu mamy na razie jeden pojazd. A, można go pomalować. Ellie. Hyperion. Angel. <laughs> Jacobs. Torque. Vladof. Ten mi się chyba najbardziej podoba. Co tu jeszcze jest? Aha, tutaj zmieniają mi się te... Dobra. Wyłazimy stąd. Tutaj można od niej odebrać jakąś misję poboczną. Tutaj też już mamy misję poboczną. Ja pierniczę. A kolejna misja, jakaś główna, na nas gdzie czeka? O, w mordę! Kawał, kawał drogi stąd. Ale się będziemy przeciskać. Niech to cholera. Dobra, od razu sobie tutaj weźmiemy to.
Hey, Vault Hunter.
Accept.
This cultist sumbitch who calls himself the Holy Dump Truck, well, he's been talking crap about the Raiders. That won't stand, amigo. Go tear him a new hole or two or seven.
Track mission.
I ain't as concerned with the precise number as the outcome, you understand.
Co tutaj mamy?
That said, might be right to just go ahead and shoot him in the ass.
Tutaj mamy jakieś, kurde, amunicję.
That'll send a lesson to the other bandits not to mess with the Raiders.
No, granaty, rakiety, te sprawy. Tutaj mamy bronię. Dobra. Za bardzo to ja widzę, nie za wiele nie będę kupował w tych sklepach. Teraz pytanie, czy ja mogę to wybrać sobie auto? No i co?
Tutaj pokazuję te kluczyki. Deploy vehicle. Aha, krzyżykiem mogę go uruchomić. Tak on wygląda w tej chwili, skustomizowany elegancko, bajerancko. <laughs> Nie, to sterowanie jest okropne tutaj, już widzę, że jest okropne. No ale żeby się tam dostać na tą główną misję, to muszę naprawdę kawał drogi przejechać. To są te poboczniaki. No i tutaj mamy właśnie to Go to Holy Broadcast Center, Get Vault Map. Po to nam był ten pojazd, żebyś tam się pewnie szybciej dostać. Jeszcze tak patrzę. A, tutaj mamy to przyspieszenie. Kurde i to... A, jest! Dobra. Widzę, gdzie już są rakiety RT. LT są rakiety, a RT jest właśnie ten tutaj magazynek. O to chodziło. Dobra, możemy ruszać. Wiecie co? I spotkamy się gdzieś tam po prostu, kurde, bliżej, bo sami widzicie, co tu się dzieje. No dobra, albo rozwalimy te psy. Jeszcze. Jeszcze któryś biegnie, gnój. Już przestały biec. Taka miazga z nich została. Ciekawe, jakbym chciał stąd wysiąść. A, proszę. Kółeczkiem. Dobra, pożegnamy się przy tym aucie. No gra jest świetna, mega, naprawdę tutaj się sporo dzieje. Trzymajcie się, cześć.